Dzień dobry. O właśnie z tego powodu właśnie, że mój aniołek prawie spadł jak z nieba. Ona napisała, a postanowiłem ogółem zrobić dzisiaj lajta o godzinie 17. I gorąco ogółem chciałem, bo w piecu, a moje, ja ogółem składam serdeczne, <laughs> gorące pozdrowienia i po prostu przykro mi, że przy tym czasie, co jest twoje urodziny dzisiejsze ogółem, że tam mnie ogółem przy tobie nie ma i po prostu <clears throat> przepraszam ogółem, ale ogółem to tobie powiem, że tutaj w jaki sposób to, że jestem ogółem w domu, no pewna osoba znów śledziła, ale ogółem nie wyśledziła. O właśnie, ktoś trąbi. No kto trąbi? I po prostu zapraszam na lajta.
Klucze nie biorę.